Cisza czasami potrafi naprawdę wiele powiedzieć. Wszyscy lubimy te tajne kody, takie porozumiewanie się z naprawdę małą ilością informacji przekazywanej. Pamiętam, kiedy pisałem jeden ze swoich pierwszych tekstów tam dziennikarskich, publicystycznych i miałem ten mały problem, że kiedy za pierwszym razem umieściłem wszystkie posiadane przeze mnie informacje w tekście, tekst wydawał się interesujący. Niestety, kiedy czytałem go po raz kolejny i przeglądałem te informacje jeszcze raz i robiłem tak kilkanaście razy, nagle tekst stał się nudny. Nagle zacząłem uważać, że po co wciskać w ten tekst informacje, które przecież wszyscy wiedzą, wszyscy znają. I zacząłem kasować te informacje i kasować, i kasować, i kasować, aż w końcu tak naprawdę tekst przestał, przestał być zrozumiały dla każdej innej osoby oprócz mnie. Przypadkowo zacząłem zakładać, że inni mają w głowie dokładnie to samo co ja. I taka wiedza w przekazywaniu informacji została nazwana przez pewnego duńskiego dziennikarza eksformacją. Czyli mówiąc do ciebie o komputerach, ja zakładam, że masz jakąś wiedzę związaną z komputerami. Oczywiście mogę tylko to założyć, dlatego że nie, nie jestem w stanie wejść ci do głowy. Tak samo mówiąc o komputerach, ja też mam jakąś wiedzę związaną z komputerami. I może kiedyś wydawałoby się to dziwne, ale dzisiaj chyba nie. Cały czas posługujemy się swego rodzaju kodem, kawałkami informacji, wysyłając dwukropek gwiazdkę, dwukropek nawias, różne skróty. Zakładamy, że druga osoba nas rozumie. To samo zdanie powiedziane do dwóch różnych znajomych na Facebooku może znaczyć zupełnie co innego. I może właśnie to jest problem naszych czasów, może to jest właśnie ten problem internetu, czemu ze świetnym narzędziem do komunikacji czujemy się mimo wszystko coraz dalej od siebie. Bo aby przekazać coś tym medium, które tak bardzo zmniejsza tą informację, musimy stworzyć tak jakby nasze mniemanie o tym, co druga osoba wie. Musimy stworzyć wirtualny obraz tej drugiej osoby. Może przestajemy żyć w świecie ludzi, a zaczynamy żyć w świecie naszych wyobrażeń. A co wy sądzicie na ten temat? Czemu w czasach tak genialnych narzędzi komunikacji jesteśmy coraz dalej od siebie? Napiszcie w komentarzu. Do zobaczenia jutro.